Ubisoft z kolejnymi problemami, pierwsze restrukturyzacje i wiele więcej. Zapraszam do materiału. Witam serdecznie, nazywam się Grzegorz Wątroba, to mój kanał Okiem Deva. Jeżeli chcecie wspierać jego rozwój, zapraszam do lajków, subów, udostępnienia, dalej, dalej dołączenia do Patronite'a, Discorda, wszystkie linki znajdziecie w opisie. Z racji braku czasu na regularne, dłuższe materiały postanowiłem przynajmniej raz na jakiś czas wrzucić jakiś zbiór po prostu wiadomości ze świata gier, opatrzyć je swoim komentarzem. Tak więc zaczynamy i żebyśmy nie mówili tylko i wyłącznie po prostu o Switchu i o tym, jak Nintendo jest złą korporacją, no to przejdźmy do czegoś innego. O innej korporacji porozmawiamy, a mianowicie o Ubisoftie A J Investments, czyli oczywiście firma Juraja Krupy, który to bardzo mocno jemu zależy na tym, żeby chyba Ubisoft doprowadzić, może nie sprowadzić i zrównać z ziemią, tylko wywołać pewne wydarzenia, które jemu się będą opłacały, bo już wielokrotnie próbował działać w ramach Ubisoftu tak, by albo doprowadzić spółkę do określonego scenariusza, albo wywołać określony kurs. Różnie to bywa, natomiast no, w tym przypadku bardziej mu zależy na sztucznym chociażby podbiciu kursu. Niestety nie działa to zbyt dobrze, patrząc na to, że aktualnie Ubisoft po tej niepewności, którą wprowadza inwestycja Tencenta, ma najniższy kurs od dwunastu lat, albo przynajmniej już takie dno zaliczyła. No i tutaj firma A J Investments wraz z rosnącą koalicją akcjonariuszy mniejszościowych Ubisoftu domaga się radykalnych zmian w niedawno ogłoszonej umowie z Tencentem. W otwartym liście inwestorzy żądają przekształcenia planowanej spółki w bezpośrednią sprzedaż aktywów za kwotę nie mniejszą niż cztery miliardy euro. Dodatkowo domagają się wypłaty nadzwyczajnej dywidendy w wysokości dwudziestu trzech euro na akcję, co dałoby kwotę trzech miliardów euro dla akcjonariuszy. To jest też śmieszne, no bo dywidenda jest wtedy, kiedy mamy zysk. No i ym, chcą w takim razie, żeby ten Tencent zainwestował nie tam miliard z hakiem, tylko cztery miliardy, tak żeby mniejszościowi, znaczy żeby akcjonariusze po prostu ściągnęli sobie pozostałe trzy miliardy inwestycji dla siebie do kieszeni. No to pewnie, jasne, ym, każdy chce pieniądze za darmo, nie? Inwestorzy argumentują, że obecna struktura transakcji jest głęboko wadliwa i zaprojektowana tak, by ominąć zasadę obowiązkowych ofert publicznych oraz umocnić kontrolę rodziny Guillemot, która posiada mniej niż dziesięć procent udziału w spółce, ale posiada uprawnione, uprzywilejowane akcje. No i oczywiście, że tak jest akurat. To to, że Guillemotowie sobie walczą o, o zachowanie status quo co do decyzyjności w spółce, to jest oczywiste. Po ogłoszeniu pierwotnej umowy akcje Ubisoftu spadły o ponad dwadzieścia procent, co według A J jasno pokazuje negatywną ocenę rynku. W ramach proponowanych zmian A J Investments domaga się zwołania nadzwyczajnego właśnie walnego zgromadzenia akcjonariuszy, podczas którego akcjonariusze mogliby głosować nad restrukturyzacją umowy. Dodatkowo żądają wykluczenia Tencenta z głosowania ze względu na bezpośredni interes w transakcji i ograniczenia praw głosu Guillemot Brothers Holding, czyli po prostu chcą wymusić określoną inwestycję bez udziału osoby, jakby spółki, która miałaby inwestować, i bez udziału właścicieli, czyli właśnie braci Guillemot. No to ciekawy ruch. Technicznie rzecz biorąc chyba możliwy, ale tylko wtedy, kiedy zbiorą odpowiednio dużą większość głosów i podejrzewam, że o to właśnie A J Investments teraz walczy. I sytuacja ta pokazuje rosnące napięcie między różnymi grupami interesów oczywiście, gdzie stawką jest przyszłość niektórych bardziej wartościowych marek firmy. Inwestorzy obawiają się, że bez natychmiastowej interwencji firma może kontynuować sprzedaż aktywów i rozwodnić wartość bez zapewnienia odpowiednich korzyści akcjonariuszom. No i właśnie, tutaj zauważcie, że tu nie chodzi o to, <clears throat> tutaj nikomu w ogóle nie chodzi o to, żeby firma funkcjonowała, żeby robiła lepsze gry, żeby mieć środki na robienie lepszych gier, żeby doinwestować do firmy, żeby cokolwiek tutaj funkcjonowało dla graczy. Nie, oni mają to w nosie już od dawna, także tu nie ma się czym łudzić. Tutaj po prostu jest tylko i wyłącznie walka o to, żeby sobie napchać kieszenie albo utrzymać władzę. Także teraz mamy po prostu walkę między władzą a posiadaniem pieniędzy i tyle. Także patrząc na to, jak ta firma dodatkowo funkcjonuje, jak Ubisoft ostatnio ma problem z wyprodukowaniem gier, ja tutaj nie widzę szczęśliwego scenariusza dla spółki w najbliższej przyszłości i no nie zapowiada się dobrze. A jednym z tych wskaźników jest też to, że chociażby Ubisoft Leamington zostaje zamknięte. Oficjalnie zamknęli swoje studio w Leamington Spa, czy Leamington, przepraszam, to się czyta, realizując zapowiedź ze stycznia, czyli to już wiadomo było, że w końcu nadejdzie, bo to jest pokłosie kolejnej rundy zwolnień w brytyjskich oddziałach firmy. Informacja została przekazana za pośrednictwem strony LinkedIn Studia, gdzie wyrażono wdzięczność dla utalentowanego zespołu, którego kreatywność, pasja i oddanie pozostawiły trwały ślad w tworzonych grach, wspólnych wspomnieniach i społeczności zbudowanej w Leamington. Bardzo taki nothing burger, ale okej. Studio znane wcześniej jako Freestyle Games i odpowiedzialne za serię D J Hero przed przejęciem właśnie Ubisoftu w dwa tysiące siedemnastym. W ostatnich latach wspierało po prostu inne projekty, te większe, czyli The Division czy Outlaws od właśnie z serii Star Wars i przed zamknięciem pracowało nad niezapowiedzianą nową marką, co wynika z dawnego ogłoszenia pracy i z postów w mediach społecznościowych. Zamknięcie studia jest częścią właśnie tej szerszej restrukturyzacji. Te ostatnie właśnie w brytyjskich studiach obejmują sto miejsc pracy. Firma oczywiście uzasadniła te działania przez to, że potrzebują długoterminowej stabilności i redukcji kosztów. No widać, jak im to idzie, patrząc na to, że doprowadzają kurs spółki do ziemi i nie potrafią wyprodukować gry, która jakkolwiek uzasadni zainwestowane środki, bo patrząc na sprzedaż Assassin's Creed Shadows nie jest tak zła, jako, jakiej by ludzie chcieli, którzy są bardzo przeciwni tej serii, natomiast nie jest tak, nie jest na tyle wystarczająca, żeby tak naprawdę odbić się od dna, jeżeli chodzi o jakby całą sytuację finansową firmy. Tak więc no niestety tutaj mamy jednocześnie kiepskie zarządzanie ze strony Ubisoftu, jak i kiepską sytuację na rynku. No ale na tym rynku nie tylko kijowo się dzieje, dlatego bo w branży gier pojawił się nowy brytyjski wydawca niezależny The Collab, założony przez weteranów branży Darrena Newhama z United Label i Marka Faulknera z Jagexa. Z United Label, Label w ogóle miałem chyba okazję nawet współpracować w ramach jakiegoś tam pomniejszego projektu jako podwykonawca i o ile dobrze kojarzę, oni byli całkiem spoko jako płacący, tak, jako partner biznesowy można powiedzieć. No i Johna Lewisa, czyli tutaj dyrektora artystycznego Codemasters. Firma już na starcie ogłosiła trzy tytuły: sandboxową grę fabularną Campfire od Team Emprenines, okay, cyberpunkową strzelaninę z widokiem z góry Deadwire od Shotgun Anaconda i grę strategiczną Counter Clash od Bienson. The Collab wyróżnia się na tle konkurencji podejściem opartym na współpracy i transparentności. Wszyscy tak mówią, ale no tutaj powiedzmy te nazwiska jakoś mi się dobrze chyba kojarzą branżowo, więc być może tak będzie. No i tutaj cytując Darrena Newhama, stoimy za współpracą w branży, której desperacko, która desperacko jej potrzebuje, odnosząc się do niedawnych masowych zwolnień napędzanych chciwością. Wydawca planuje organizację sesji prowadzonych przez deweloperów z pierwszymi zaplanowanymi na koniec tego roku. Nawiązał partnerstwo też z organizacją charytatywną Safe in Our World, wspierającą zdrowie psychiczne w branży gier. Firma krytycznie odnosi się do obecnych trendów w branży, przez co wydawcy często pod-, przekładają wartość dla akcjonariuszy na potrzeby graczy, co prowadzi do wpuszczenia niedokończonych gier po zawyżonych cenach. The Collab zamierza budować długoterminowe relacje z deweloperami i tworzyć środowisko wspierające innowacje i kreatywność. Wielkie słowa, natomiast zobaczymy, jak się przełoży to na praktykę, no bo na takie etyczne prowadzenie biznesu trzeba mieć odpowiednie środki. Inicjatywa pojawia się w kluczowym momencie, gdy no w, powiedzmy z finansowaniem indie jest różnie, double A-ów praktycznie bardzo ciężko dostać jakby sensowne pieniądze, więc dobrze, że coś takiego robią. Liczę na to, że coś z tego dobrego się uklei. Następnie zapowiedziano maraton w, na przyszły tydzień, tak dobrze mi się wydaje? Nie, to już ten tydzień. Bungie przerywa długie milczenie na temat Marathon, swojej nadchodzącej strzelaniny typu Extraction Shooter. Po miesiącach ciszy studio zaczęło publikować tajemnicze zapowiedzi, które według dziennikarza Jeffa Grubba prowadzą do większego ujawnienia gry, które ma nastąpić prawdopodobnie dwunastego kwietnia w sobotę o dziewiętnastej. Już gdzieś tam się przewijały pewne grafiki. Nowa aktywność rozpoczęła się od uruchomienia drugiej gry A R G, w ramach której gracze odkryli nowy materiał osadzony w uniwersum gry. No troszeczkę to budują na takiej samej zasadzie, jak kiedyś było Isle of Beasts z Halo. I tutaj po prostu podkładają, powiedzmy, jakieś wskazówki w różnych miejscach w sieci po to, żeby dowiadywać się rzeczy o lore świata, o, jakby wyciągać jakieś dodatkowe materiały, grafiki, filmiki i tak dalej. Według niedawnych przecieków ze Steam gra ma być dostępna w trzech edycjach: podstawowej, Extra Plus i Extra Plus Plus. Słodki Zeusie, po co? Każda z własnymi bonusami przedpremierowymi, oczywiście. Co ciekawe, odkryto również informacje o zawartości związanej z crossoverem w drugim Destiny. Spekuluje się, że nadchodząca prezentacja może odbyć się niezależnie od wydarzeń PlayStation, co byłoby zgodne z wcześniejszą praktyką Bungie przy prezentacjach związanych z Destiny. No tutaj jakby widzicie, właśnie mamy jakieś tam teasery i inne takie rzeczy, właśnie listowanie broni, jakieś zakodowane obrazki, pierdoły, no jest tego trochę. Pierwsze zwiastuny zaprezentowane dwa lata temu pokazywały jedynie ogólny klimat i styl gry, teraz ma być gameplay, ale to ma być też niefinalny gameplay, czyli chcą po prostu Bungie pokazać, że coś tam robią, no ale jeszcze to pewnie daleko od premiery, natomiast dobrze, że w końcu coś pokazują. Trzymając się troszeczkę innego klimatu teraz, INZOI osiągnęło dość solidny sukces. Krafton może świętować no naprawdę solidny kamień milowy sprzedaży, gdyż milion sprzedanych kopii w zaledwie tydzień od premiery w Steam Early Access to jest całkiem solidny wynik. To najszybciej sprzedający się tytuł w historii wydawnictwa, co skłoniło firmę do ogłoszenia INZOI jako długoterminowej marki franczyzowej. Oczywiście, że tak. Gra, która przed premierą była najbardziej wyczekiwanym tytułem na Steam, według globalnych list życzeń platformy wspięła się na szczyt bestsellerów Steam w zaledwie czterdzieści minut do debiutu, no to solidnie. Krafton przypisuje ten sukces przyjaznej graczom o strategii operacyjnej, która pomogła zbudować zaufanie konsumentów i pozytywny odbiór przed premierą. Dyrektor generalny Kraftonu C H Kim podkreślił, że firma będzie aktywnie komunikować się z graczami i rozwijać INZOI jako długoterminową markę. Studio wybrało model wczesnego dostępu, aby włączyć współpracę ze społecznością, co akurat jest dobrym krokiem, bo to jest gra, która no, jest taką dość długoterminową, zaplanowaną na długoterminową usługę, więc tym samym lepiej jednak nie betonować pewnych mechanik i rozwijać ze społecznością. W Early Accessie można sobie pozwolić na ileś tam błędów i tak dalej, a już trzeba przyznać, że i gra wygląda imponująco. Co prawda to jest tak, że to nie jest gra dla każdego, ale trzeba przyznać, że dużo rzeczy jest tam zrobionych naprawdę ciekawie. Jest to, powiedzmy, symulacja życia, to nie jest dokładnie to, co Simsy, ale zdecydowanie ma tam jakiś potencjał.
Więc cóż, fani live simów, łączcie się. Zobaczymy, dajcie znać, czy wam się podoba, czy graliście i co o tym sądzicie. Idąc dalej, prawdopodobnie jednak trzeci Titanfall żyje. I to nie jest żart na pierwszego kwietnia. Mimo że to może brzmieć niewiarygodnie, doniesienia sugerują, że trzeci Titanfall jest jednak w produkcji i zadebiutuje w dwa tysiące dwudziestym szóstym. Tutaj oczywiście to są wycieki, to są wycieki, pogłoski. No, tutaj zalecam podchodzenie do tego z dużą ostrożnością. Możliwość powstania gry wydaje się prawdopodobna, tym bardziej, że w maju dwa tysiące dwudziestego czwartego Respawn Entertainment opublikowało ogłoszenie o pracę wskazujące na rozwój nowej gry z trybem wieloosobowym i chociaż projekt ten według doniesień z LinkedIn został później anulowany, studio może prowadzić równolegle wiele projektów. No tutaj akurat kilku leakerów, w tym Yorotsuki czy Oswalda, Oswaldatore, właśnie wyciekli tutaj różne informacje właśnie związane z tym, że najprawdopodobniej właśnie trzeci Titanfall jednak powstanie. Sytuacja jest interesująca w kontekście historii serii, no bo drugi Titanfall był doskonały, moim zdaniem, znaczy nie była to gra idealna, ale była naprawdę świe- miała świetny, solidny single i całkiem dobry multi, chociaż nie gra w multi za dużo. Natomiast no, nie sprzedał się zbyt dobrze, częściowo ze względu na niefortunną datę premiery, gdyż musiał konkurować z Call of Duty Infinite Warfare i pierwszym, Battle, i pierwszym Battlefieldem, Battlefield jeden. Co ciekawe, według Jasona Schreiera to samo Respawn wybrało datę premiery swojej gry. Jeżeli tak było, to bardzo, to był głupi krok, nie robi się... W momencie, kiedy macie dużą grę i planujecie wydać swoją i ona jest do podobnej grupy docelowej, to nie wolno robić gry, nie wiem, wydawać gry w mniej więcej, nie wiem, przedziale tygodnia, bo uwaga i tak pójdzie tam, gdzie jest większy marketing. Więc no to była głupota. Jeżeli Respawn sam sobie wybrał tą datę, a nie, a ten konflikt tutaj, pokrycie się tych dat wydania nie było efektem na przykład nagłej zmiany Activision Blizzard w tym zakresie, czy Activision wtedy, no to tak naprawdę to wyszło po prostu nieznajomość troszeczkę rynku ze strony Respawn. Do tego czasu studio odniosło znaczące sukcesy z Apexem i pracuje również nad grami o Czarnej Panterze i Iron Manie. Tak przynajmniej było gdzieś tam wspominane, natomiast tutaj nie jestem pewien, czy, czy ktoś się nie rypnął przypadkiem. W każdym razie, no tutaj zagadka pozostaje, no bo tak, na pewno jeden zespół pracuje cały czas nad rozwojem Apexa, właśnie jeden miał pracować nad Gwiezdnymi Wojnami i teraz być może właśnie ten Titanfall, no ja bym chętnie przyjął. Dajcie znać, czy też byście pograli, bo ja na pewno tak. Żeby nie unikać całkiem tematu Switcha, no to oczywiście tutaj mamy komentarz jeszcze w Ars Technica od Kyle'a Orlanda a propos tego, jak cła będą wpływały na ceny. I to nie tylko w zakresie, w zakresie właśnie Switcha, bo już tutaj wspominałem kiedyś, że E S A wypracowało kiedyś, powiedzmy, porozumienie ze Stanami Zjednoczonymi, żeby jednak zredukować cła na gry i konsole. I tutaj E S A znowu ostrzega, że proponowane przez prezydenta Trumpa cła importowe będą miały szeroki wpływ na całą branżę. O tym w innym odcinku jeszcze dokładnie, natomiast z tutaj Aubrey Quinn, starszy wiceprezes E S A, podkreśla, że problem dotyczy wszystkich urządzeń, od konsol po, przez zestawy V R po smartfony i komputery. Szczególnie niepokojące są cła poziomu czterdziestu sześciu procent na import z Wietnamu i pięćdziesięciu czterech procent z Chin, gdzie produkowana jest większość sprzętu gamingowego, i Quinn zaznacza, że przy i tak niskich marżach na konsolach koszty te będą musiały zostać przerzucone na konsumentów. To z kolei może prowadzić do spadku wydatków konsumenckich. Przychody z branży, no generalnie tak wysokie cła, tak nienaturalnie wysokie cła po prostu dojadą, e, prawdopodobnie branżę do ziemi. E S A wraz z innymi organizacjami, e, wystosowała list do przedstawiciela handlowego U S A, argumentując, że cła zaszkodzą amerykańskim firmom, mogą, e, podważyć długoterminowe przywództwo technologiczne, e, U S A, z czym i tak już jest problem teraz. E, Quinn podkreśla, że zmiana łańcuchów dostaw nie jest prostym ani szybkim procesem, na przykład przeniesienie produkcji płyt, e, do gier z Meksyku do U S A wymagałoby znacznych inwestycji w segment, który już teraz kurczy się o połowę w porównaniu do dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Organizacja prowadzi rozmowy z Białym Domem i Biurem, e, Przedstawiciela Handlowego, ale podkreśla, że skuteczność tych działań zależy od zaangażowania szerszej społeczności. E, Trump zasygnalizował możliwość wprowadzenia wyjątków i, e, prawdopodobnie E S A liczy na, e, właśnie mm, taki wyjątek, jaki nastąpił w dwa tysiące dwudziestym, gdzie razem z Consumer Technology Association wynegocjowali wyłączenie ceł, e, na technologię, jeżeli chodzi o Chiny. No teraz w nowej administracji muszą zrobić to, złożyć to ponownie, być może się uda, tak jak już wspominałem, e, kawałek czasu wcześniej. E, I na koniec jeszcze, żeby z, powiedzmy na takiej, e, średnio pozytywnej nucie skończyć, bo czemu nie, Nintendo nadal walczy z Palworld i, em, uzyskał kolejne patenty, które mogą być wykorzystane w potencjalnym sporze z twórcami. Właśnie według raportu GamesRay firma posiada już trzy patenty wymierzone w grę Pocket Pair. Czwarty jest bliski zatwierdzenia. Najnowszy patent, em, em, który został przyznany jedenastego marca, dotyczy płynnego przełączania się między obiektami latającymi a naziemnymi. Jak oni to dostaną, e, to za niedługo zablokują jakby połowę pomysłów w grze, to jest bez sensu, ale to oczywiście Jest walka patentowa w, głównie w Japonii, o ile dobrze kojarzę. E, co istotne, Nintendo nie tylko uzyskuje nowe patenty, ale także aktywnie modyfikuje istniejące wnioski, nawet po premierze e, Palworld w wyniku rozmów z egzaminatorem U S P T O, który właśnie rozważa te wnioski patentowe, firma dodała dodatkowe wymagania do niezależnych i zależnych roszczeń patentowych, w tym dwudziesty czwarty punkt dotyczący interakcji z postaciami, które gracz może albo pokonać w walce, albo złapać. No to to jest taka typowo pokemonowa mechanika, tylko że ona jest wykorzystywana w wielu różnych grach. To za niedługo tak naprawdę wiele gier będzie się bało wydawać cokolwiek. To patenty na mechaniki nie są zbyt dobrym pomysłem moim zdaniem. E, poza tym udowadnianie patentów albo udowadnianie, że się nie naruszało patentów, to jest, są często kosztowne procesy w sądach i wiele firm będzie unikało implementowania określonych mechanik po to, żeby nie zadrzeć jakby z właścicielem patentu. Eksperci branżowi zwracają uwagę na kontrowersyjną naturę, e, właśnie tych patentów. Krytycy wskazują, że są zbyt ogólne, mogą potencjalnie wpłynąć na wiele innych gier, które nie są w ogóle częścią tego sporu. E, przykładowo patent dotyczący przełączania się między lotem a poruszaniem się po ziemi może teoretycznie naruszać, em, e, być naruszany przez takie gry jak World of Warcraft czy symulatory lotu. Chociażby analitycy tutaj przewidują, że Nintendo i The Pokémon Company prawdopodobnie złożą w U S A skargę o naruszenie patentów. Ostateczny wynik, e, tej sprawy jest niepewny. W amerykańskim systemie prawnym istnieje wcześniej, istnienie wcześniejszych przykładów wykorzystania danej mechaniki, czyli prior art, może skutecznie podważyć ważność patentu. E, dodatkowo rozwój sytuacji w Japonii może wpłynąć na decyzję o ewentualnym pozwie w Stanach Zjednoczonych. Czyli to właśnie to jest wszystko w Japonii, e, i właśnie w Stanach Zjednoczonych mogą tego wszystkiego nie uznać, a jak tam nie uznają, no to wtedy będzie tylko problem z japońskim rynkiem, e, na którym po prostu będzie prawdopodobnie ograniczona dystrybucja niektórych gier, jeżeli właśnie Nintendo postanowi bardzo iść, e, na noże z twórcami innych gier. E, ta agresywna strategia patentowa spotyka się z krytyką ze strony społeczności graczy i branży, które postrzegają jako próbę stłumienia konkurencji, e, przez nadużywanie systemu, e, prawnego zamiast skupiania się na innowacji i poprawie własnych produktów. No i z jednej strony no, trzeba przyznać, że Nintendo wymyśliło wiele ciekawych pomysłów, natomiast do tej pory nie wjeżdżali tak bardzo mocno, jeżeli chodzi właśnie o prawa patentowe. Jest to dziwne działanie, jest to antykonsumenckie działanie. Nie żeby Nintendo też podkładało się po prostu w każdej możliwej chwili, em, konsumentom, graczom. Natomiast no, nie przysporzy im to, e, łącznie z aktualnymi kontrowersjami związanymi z drugim Switchem, nie przysporzy im to fanów. Jest to dziwne działanie, ale okej, tutaj no, nie chodzi raczej o dobro graczy, tylko chodzi o pieniądze. Ym, Dziwne jest to, dziwne jest to, ale no firma po prostu walczy technicznie rzecz biorąc o swoje. Tyle, że przy tej walce niestety może to się dziać ze szkodą dla całej branży. I to wszystko w tym materiale. Zapraszam do lajków, komentarzy, subów, dołączenia do Discorda, Patronite'a czy dowolnej innej formy wspierania, tak jak ci wspaniali ludzie, których widzicie teraz na ekranie. Linki znajdziecie w opisie. W ten sposób doceniacie też pracę Izy i Łukasza, którzy upiększają moje nagrania. Bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie. Do zobaczenia w kolejnych materiałach na Okiem Deva.